Myślałem, że zaraz wejdzie, nie wiem, nie, że jeszcze marszałek Czarzasty powie, żeby od tego zwracać się do niego, nie wiem, cesarzu i że w ogóle na drugie imię ma Napoleona, właściwie na pierwsze Napoleon Włodzimierz.
Albo Neron na przykład.
Albo Neron, albo Ulianow, Wołodia, bo to by pasowało. No. Nie, w każdym razie i ten, że coś takiego powie i potem wejdzie dwóch pielęgniarzy i go po prostu powie mu, że, że przyjechała delegacja, prawda, od prezydenta Trumpa i musimy już iść, bo czekają tam na pana, panie, panie cesarzu.
Komitet.
Ucieszmy się z tego, że mamy rezerwowego prezydenta, drugiego prezydenta w tym.
To ja pozwolę sobie, może Państwo zagłosujecie jeszcze przed tym, zanim będziemy o tym rozmawiali, żebyście mogli, żebyśmy was nie sugerowali w odpowiedzi, przeczytać pytanie do naszej sondy jest stosunkowo proste. Czy marszałek Czarzasty chce sparaliżować państwo? A nasz telefon, znany dobrze w Kętrzynie, w Zgorzelcu i w kilku innych miastach, przekazujemy także innym częściom Polski. dwadzieścia dwa pięćset piętnaście dziewięćdziesiąt zero zero. Dzwońcie Państwo do nas. Zapraszamy stały, stałych dzwoniaczy starych, ale zapraszamy też nowych dzwoniących.
A teraz uwaga, symboliczna historia naprawdę. Jak pamiętamy ten cały, całe to zamieszanie w Polsce. Bo lata dziewięćdziesiąte były takie piękne, nie? Jedna, jedna partia, jedna telewizja, jedna gazeta nad tym wszystkim, jeden Michnik, po prostu wszystko było wiadomo. A potem przyszedł Rywin do Michnika, okazało się, że wysłał tego Rywina Czarzasty, pokłóciło się całe towarzystwo, wzięło się za łby, dwadzieścia cztery lata to trwa i wreszcie symbolicznie afera Rywina została zakończona. Negatywny bohater afery Rywina, który miał tam te manipulować te czy lub czasopisma, czy nie lub czasopism, czy coś takiego, zostaje marszałkiem Sejmu przy entuzjazmie wszystkich tych, którzy go wtedy jechali po nim.
Gazety Wyborczej, tak jest.
Koniec, zakopmy te topory wojenne, wszyscy jesteśmy po jednych pieniądzach, co się będziemy kłócić.
I, ale jeszcze ciekawy też element, że Włodzimierz Czarzasty, co by o nim nie mówić, to wydawał się sprytnym gościem, że ma sporą wiedzę o polityce i no, na pewno, że rozumie mniej więcej, czym jest marszałek Sejmu. Ale to pokazuje, jak szybko dostosował się do nowych czasów, gdzie to, kto ma jakie kompetencje i to, co powie o tych kompetencjach i co mówi prawo, co mówi konstytucja, a co w ogóle może, a co mówi, że może w mediach, to wszystko nie ma znaczenia. Zobaczcie Państwo.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi i rozregulowaniu zasad funkcjonowania państwa. Będę zawsze zwracał uwagę na to, czy projekty ustaw mają realne źródła finansowania, czy służą tylko grze politycznej i skłóceniu obywateli. Możecie się Państwo spodziewać po mnie powagi, odpowiedzialności, spokoju i przewidywalności.
To był oksymoron tak zwany, te dwie części tej wypowiedzi. Najpierw powiedział, że on będzie decydował, jakie projekty ustaw będą przechodzić, a jakie nie. Chociaż jego psim obowiązkiem...
Nie, jakie w ogóle, jakie będą w ogóle procedowane, jakie będą poddawane pod głosowanie.
No tak, jakie będą poddawane głosowaniu. Pomimo że jego psim obowiązkiem jest przeprowadzać wszystkie projekty ustaw. Właśnie się napisał list o podanie o zwolnienie w ten sposób, ale nie, on będzie decydował, on będzie sprawdzał, czy ta ustawa się nadaje. Jak się nie nadaje, to on jej nie będzie poddawał pod głosowanie, bo on ma weto marszałkowskie, którego, o którym nikt do tej pory nie słyszał. O wecie marszałkowskim. O weto marszałkowskie to było to, co zarzucano niektórym marszałkom, że blokują projekty. Zawsze opozycja marszałkowi z obozu rządzącego zarzuca, a ten marszałek zły tam blokuje nasze projekty. No więc on to wszystko ogłosił. W ogóle bez kozery przyznał, że on będzie stosował marszałkowskie weto, bo on jest taki od... i na końcu powiedział, że on to będzie robił dlatego, że on jest taki odpowiedzialny i poważny.
I tutaj powinno wejść, ja tak byłem, myślałem, że zaraz wejdzie, nie wiem, nie, że jeszcze marszałek Czarzasty powie, żeby od tego zwracać się do niego, nie wiem, cesarzu i że w ogóle na drugie imię ma Napoleona, właściwie na pierwsze Napoleon będzie.
Albo Neron na przykład.
Albo Neron, albo Ulianow, Wołodia, bo to by pasowało.
No.
Nie, w każdym razie i ten, że coś takiego powie i potem wejdzie dwóch pielęgniarzy i go po prostu powie mu, że, że przyjechała delegacja, prawda, od prezydenta Trumpa i musimy już iść, bo czekają tam na pana, panie, panie cesarzu.
Komitet, komitet noblowski, komitet noblowski czeka.
I to by to coś takiego wyglądało, ponieważ rzeczywiście nigdy nie słyszałem i, i od razu tam próbowałem gdzieś zdobyć wiedzę od jakichś konstytucjonalistów, tego, co to jest marszałkowskie weto.
Chyba nie ma.
Nie ma czegoś takiego, znaczy już wiemy, co to jest. Siada taki pan Czarzasty, dostaje na przykład od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej projekt ustawy i mówi, to jest szkodliwy projekt.
Nie ma źródeł finansowania dobrze nakreślonych.
Nie ma. A nie ma źródeł, nie, ale...
Pakujemy to do zamrażarki i nie będziemy głosować.
Ale on to, nie, w ogóle, w ogóle tego nie ma. Nie ma, bo on jest, okazuje się, cenzorem w sensie starożytnego Rzymu, prawda? Gdzie cenzor to był taki urzędnik, który właśnie sobie po swoim widzimisiu oceniał wszystko, ustalał, czy to może być, czy tego nie może być. I najśmieszniejsze jest to, że to wystąpienie pana Wołodii Czarzastego następuje chyba dwa czy trzy dni po wystąpieniu Donalda Tuska. Może wyczekał, aż Tusk do Luandy, prawda, wyjedzie, żeby pod jego nieobecność... Bo ja przypomnę, co mówił Donald Tusk. Koniec z liberum veto! Nie będzie, nie będę tolerował tutaj żadnego warcholstwa jak Gierek w Radomiu, prawda?
I pięć,
Nie będę tolerował w, w sabotażu legislacyjnego.
i pięć zasad.
No co to był, co Wołodia pokazał, jak nie sabotaż legislacyjny? No w mordę, no już po prostu bunt bezczelny przeciwko Tuskowi, ale nie wypowiedziany słowem, no nie?
Ale y, przeciwko Marszałkowi Czarzastemu, no Neronem albo Napoleonem nie zostaje się tak łatwo i wygląda na to, że powstała pewna opozycja. Nie wiem, jak marszałek sobie z nią poradzi. I to wcale nie tam, gdzie byśmy się do końca spodziewali, czyli nieco pogardzany przez marszałka Czarzastego, bo on to podkreślił, to parę, że on nie będzie krytykował, ale to taki, co tam za dużo mówił, a za mało myślał, czy tam coś w tym rodzaju był przed nim.
No, to, to...
Teraz on pokazuje, bo w ogóle zaczął tak, że Hołownia siada. To na samym początku już Hołownia siada. A my też się trochę z tego śmialiśmy i była kupa śmiechu, szczerze mówiąc. Płacze nad konstytucją, moim zdaniem, przy ogłaszaniu e, weta marszałkowskiego to jest pikuś Hołowni. No ale e, jak to...
No tak, ale wygaszanie mandatów posłom na przykład bezczelnie, czy wysyłanie kwitów do niewłaściwej Izby Sądu Najwyższego po znajomości, no to ja też nie idealizujmy Hołowni, no.
No, to, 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 to dalej Szymon Hołownia. O, no, a pomysł... Dobrze, no to jak już jesteśmy przy tym, a pomysł z tym, żeby w Trybunale Konstytucyjnym, e, przepraszam, w Sądzie Najwyższym e, powstała taka grupa, e, geru, g, taka gerutria z najstarszych, e, geruzja, przepraszam, z najstarszych e, e, sędzi, tych, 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 <laughs> Tych, tak, tych, którzy Gierka pamiętają i żeby oni decydowali o tym, czy wybory prezydenckie były ważne albo nie.
Tych, co ich jeszcze profesor Henryk Jabłoński mianował, a, a
Nie, no dobrze, Szymon Hołownia ma swoje zasługi, ale przecież to jest początek. Więc ja zmierzam, Rafale, do tego, że jak się marszałek Czarzasty będzie rozwijał w tym tempie, w którym się rozwija, no to i tego wszystkiego doświadczymy, szczególnie, że we współpracy z ministrem Żurkiem i z innymi e, gwiazdorami tego rządu, to naprawdę może być marszałkiem, który rzeczywiście przejdzie do historii, a pan e, Szymon Hołownia będzie z zadowoleniem obserwował tą działalność i sobie myślał, a mi się teraz wszystko uda i wszystko upiecze i wszyscy zapomną, bo te, co to robi ten Czarzasty, to jest po prostu, to przy tym to ja byłem, to był pikuś. I chyba na to liczy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt częściowo. Zobaczcie Państwo. O właśnie, to jest nawet na profilu, nie ma to tamto, na profilu partyjnym. W polskiej konstytucji marszałek nie ma prawa weto.
no niezwykły, nie ma...
To dość banalne, ale to koalicjant stwierdził. O tym, które ustawy przechodzą, decydują wybrani przez Polaków posłowie. No, teraz, teraz już wiemy. Nikt nie ma prawa cenzurować, co im wolno, a czego nie wolno głosować. Marszałek Szymon Hołownia wyrzucił z Sejmu zamrażarkę, tu troszkę kłamią, no ale i przywrócił demokrację. To było i jest roz, roz, za, zobowiązanie całej koalicji. No, trochę to nieprawda, ale
Znaczy trochę, nie, no trochę prawda, bo przynajmniej ten nadawał numery, prawda, tym, tym wszystkim kolejnym projektom i co tam, jak to szło, to tak to szło, ale, ale rzeczywiście nie bredził o tym, że on sobie przyznaje jakieś prawo weta.
no tak.
A to takie mam wrażenie, że oni się tak jakby mają taki konkurs tam, wiesz, między sobą. Tam ten Żurek właśnie, Czarzasty i inni.
Co by tu jeszcze jakiego wymyślić i zobaczycie, że się nic nie stanie.
Co by tu jeszcze po...
Co jeszcze, co jeszcze, bo, bo zaraz, bo, no bo właściwie nie wiem, no już y, dzisiaj tego nie będziemy Państwu pokazywać, ale wspomniany Żurek jeździ po Polsce i z jakimś tam spotyka się grupami oszołomów, którym obiecuje, że on prezydenta wyrzuci z urzędu prezydenckiego.
Co by tu jeszcze pop tam... I potem, a potem występuje i mówi, że rozmawiał, a potem występuje i mówi, że w środowiskach prawniczych trwają rozmowy, żeby prezydenta postawić przed Trybunałem Stanu.
Prawda? Więc to, to jednak Czarzasty... To właśnie te jego rozmowy. On dzisiaj w Ministerstwie Sprawiedliwości odbyło się takie spotkanie, że pan minister Żurek się spotkał tam z babcią Kasią, Arkadiuszem Szczurkiem, Mateuszem Kijowskim, skądinąd skazanym prawomocnym wyrokiem i innymi przedstawicielami społeczeństwa. I oni tam wszyscy radzili właśnie, jak przywrócić praworządność poprzez usunięcie prezydenta z urzędu. Więc to w sumie jednak cały czas Czarzasty go nie dogania. No, stara się, stara, ale to jednak jest ta, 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 ta szkoła jakaś taka bardziej niemrawa jeszcze z tych lat dziewięćdziesiątych.
Ale bywała, bywało żwawo w tej szkole i na przykład e, pani posłanka Żukowska stanęła w obronie e, pana Włodzimierza. Zamrażarka została po prostu przerzucona na komisję. Niektóre projekty leżą w nich już dwa lata. Po prostu marszałek Hołownia odsunął od siebie tę odpowiedzialność, ale nie ściemniajmy ludziom, że zamrażarki nie ma. I w ramach tej awantury pani Żukowska, odpowiadając, e, broniąc pana Czarzastego i atakując Hołownię, jako przedstawicielka e, koalicji, bardzo ładnie przy, po części przyznała się do tego, jak wygląda procedowanie ustaw w Polsce, że po prostu niektóre z nich są wywalane do, e, wywalane do śmietnika, czyli do tak, czy do tak zwanej e, zamrażarki.
To też jest ciekawe.
No przede wszystkim to dotyczy przecież tych projektów opozycyjnych, e, a mo, może po części też S L D-owskich, <laughs> bardzo, bardzo jest to, czy tam lewicowych, bardzo jest to, bardzo jest to urocze i też to pokazuje, jak dużo się możemy dowiedzieć tak naprawdę. Yy, znaczy, najfajniejsze rzeczy wychodzą, jak się ekipa zaczyna kłócić, prawda? Jak zaczynają sobie różne rzeczy zarzucać, to naprawdę zaczyna być słodko.
O, znaczy naprawdę to się ekipa zacznie kłócić, jak sondaże ruszą, a ja myślę, że to się w końcu stanie, bo pamiętam, no to już tyle lat komentuję tę politykę, zawsze jest taki moment, że tak do pewnego momentu oni siedzą sobie, wszyscy wydaje mi się, że można, kurde, każde, no, żeby się nie wyrażać, porównuję to z takim bohaterem Potopu Sienkiewicza, który mówił właśnie, że o którym pisze, negatywnym, no niejaki Kuklinowski, o którym pisze narrator, że był to człowiek do cna rozzuchwalony, bo zwykł mówić, że a, spełniło się nie jeden uczyneczek, za który piorun powinien strzelić, a jakoś nie strzelił. I do pewnego momentu politycy każdej kolejnej formacji, oni się tak zachowują, najpierw tak trochę ostrożnie, potem bezczelnie, potem już na chama kradną całymi, całymi garną do siebie, go tam załatwiają, kumpli tego ustawiają, nic się nie stanie. Potem nagle następuje coś nie wiadomo Wydawałoby się bezsensownego.
No, no ale musi się jakiś, no ale musi się jakiś pan Kmicic zdarzyć.
No ale nie, jakiś drobiazg się staje.
Może, czy tam...
Jakiś posełek se zażyczył w samochodzie łapówce jeszcze, że były firanki. I nagle te firanki albo ośmiorniczki jakieś odpalają cały ten i wtedy kra nagle zaczyna topnieć i wtedy oni się zaczynają dopiero żreć, bo już widzą, że na, na, na tej krze nie zostaje miejsca dla wszystkich i kogoś trzeba zrzucić, prawda? Jak Münchhausen tych baronów z wozu zrzucał, prawda? I to jest wtedy wesoły moment. To tego jeszcze nie ma. To to jeszcze nie są te kłótnie. My czekamy w researchu na to, aż się zaczną takie wyciąganie se nawzajem tych rozmaitych brudów.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.